No dzień dobry, Biegowa Częstochowo i nie tylko, mam nadzieję. O, droga przede mną, <laughs> droga za mną. Mam déjà vu, bo tak samo nagrywałem tą motywację w ostatni dzień stycznia, żeby na luty opublikować. A dzisiaj mamy dwudziestego ósmego lutego. Jutro marzec się zaczyna. Słuchajcie, jeszcze nigdy w tym roku nie byliśmy tak blisko wiosny i to jest chyba moja myśl przewodnia na dziś, że po prostu nawet jeżeli za dużo nie robiliście jeszcze w tym roku, albo robiliście dużo, to tak naprawdę zostało jeszcze zostawić jedną nogę albo zrobić mały kroczek i ten marzec jakoś nam pójdzie. Rozruszamy się, będzie cieplej, będzie to wszystko działało zupełnie inaczej i będzie można myśleć już o tym, co w kwietniu, maju, w tych pięknych miesiącach wiosennych, gdzie będziemy ganiać za mgłami po <laughs> mokrych łąkach. Taką mam przynajmniej nadzieję. E, nadal wiem, że jest dużo znaków zapytania co do tego, jak sezon się potoczy, jak, jak to wszystko przed nami będzie, jak ten COVID nam to wszystko poukłada, ale jak można biegać, to jest to chyba trochę drugorzędne. Sam też miałem mnóstwo tego typu przemyśleń w tym miesiącu i chcę to trochę zostawić za sobą. Chcę wystartować ten marzec. Chcę zrobić więcej niż w lutym. Chcę docisnąć ten plan treningowy i po prostu wejść w kwiecień, obojętnie czy zawody się odbędą, czy nie, z formą taką, jaką sobie gdzieś tam zakładałem, że chcę uszykować. I mam nadzieję, że każdy z Was gdzieś tam jest w stanie zrobić ten malutki kroczek. Nawet jeżeli miały być to jakieś małe spacerki, jakieś małe dookoła bloku, dookoła skweru, to warto. Warto już się troszkę ruszyć, bo pogoda pozwala, nie jest źle. Niby zima ma jeszcze wrócić, może nie wróci, ale mamy już naprawdę fajne warunki do biegania. Słoneczko czasami wyjrzy, nie jest jakoś mocno zimno, zresztą dzisiaj dwudziestego ósmego lutego temperatura plusowa. Jest o co powalczyć, słuchajcie. Jest y, gdzie zgubić całą tą taką zimową niechęć do, do ruszania się i zastanowienie się, odkurzenie się, sprawdzenie sprzętu, przemyślenie tego wszystkiego i no i działanie. A jeżeli już działacie, no to kurde, jak już przebrnęliśmy przez styczeń i luty, to już tylko, to już tylko z górki nam zostało. To już tylko z górki nam zostało odliczanie paru tygodni i jest kwiecień, gdzie pogoda już naprawdę, gdzie już to słoneczko będzie takie ciepełko dawało. Już czekam na to, słuchajcie, że, że wyjdziesz w to poranne słoneczko, które będzie wstawać o szóstej, będzie już jasno i dzięki temu słoneczku będzie się fajnie biegało, bo ono będzie dawało ciepełko. Ono będzie po prostu zagrzewało nas do ruchu, do tego, żeby pchać się do przodu. Ja już się nie mogę doczekać, kurde, jak to w marcu będzie fajnie.
E, właśnie czuć te pierwsze takie... O, tam jesteś, słoneczko, tam, gdzieś <laughs> za chmurką dzisiaj. Ale jeszcze wyjdziesz do nas w marcu i jeszcze dasz troszkę ciepełka, tak żeby właśnie mega fajnie to wszystko poszło. E, słuchajcie, nie będę wymyślał, przedłużał. Biegajmy, fajnie jest. Fajnie jest, będzie lepiej. <laughs> A przynajmniej biegając, słuchajcie, nadal jestem w stanie, nie wiem jak wy, się odciąć od tego wszystkiego, zostawić to trochę z tyłu i, i tak trochę z tym swoim bólem, zmęczeniem po prostu przewalczyć kolejny dystansik i, i mieć frajdę. Jedną z nielicznych, bo kurde, nie oszukujmy się, niewiele ich w tym momencie możliwych przed nami. No dobra, to co? Mam nadzieję, że widzimy się gdzieś na trasach w marcu. Biegowa Częstochowa, zapraszam na Stravie. Wrzucam link pod materiał jak zwykle. Zapraszam, dołączajcie. Pojawiają się posty, są dyskusje pod postami. Jest naprawdę dużo biegów, są ludzie, którzy robią niesamowite dystanse. Jest to dodatkowa motywacja nawet dla mnie, żeby coś powalczyć. No i tyle. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. Hejka!